Proszę o obejrzenie bitwy T-150 z naganną oceną. Za 20 złotych? Ja tu zobaczmy, czy to w ogóle taka oferta była. Obejrzenie bitwy gracza na streamie z naganą. Bardzo dobrze. Zobaczmy, co tam pan Krzysztof. No już w ogóle sam nick już jest słaby, nie? Tak się nazywa. Krzysztof, no to tak jakby się nazwać Janek albo Janusz. No dobra, od razu widzę tak. Czołg bez kamuflażu, nie? Czyli jest tragedia, ponieważ w T-150 jednym z najlepszych parametrów jest właśnie ukrywanie się i kolega nawet o tym nie wie, nie? Także jest tragedia. Zobaczymy, jak wystartuje chociaż. No dawaj. O Jezu! Wszyscy już ruszyli, a ten jeszcze stoi, kurka, i nie, czeka nie wiadomo na co, nie? No dobra, jedzie, jedzie. Ręczna gaśnica. <laughs> Bidoku, ty! Ręczna gaśnica. No nic dziwnego, że dwie dychy tylko zapłacił, nie? Kurka. No dobra, już porozwalał wszystko na mapce. Przeciwnik już dokładnie wie, gdzie on jest, bo porozwalał te rury. <clears throat> Drzwi rozwalił, bo oczywiście w domu to słomą zapchane i nie wie, że trzeba normalnie. No, szuka, szuka. Wczorajszego dnia chyba. Łoje. <laughs> Kurka godzinę stał, wycelował i strzelił, jeszcze nie trafił. W tygrysa. Dobra, z boku nie przebił, nie? Z boku tygrysa. Tygrys mu bokiem wyjeżdża, to nie wiem, tyłem chyba musi mu wyjechać, żeby przebił. O! W końcu.
Wściekla podkreślenie muszelka podkreślenie 5 złotych, Hallacku, ja rozumiem, że prima aprilis, ale ze zmianą mi płci to już poleciałeś, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu.
Nic nie poleciałem, wszystko tam było pod kontrolą, wszystko było posprawdzane. No, uwaga. Czeka, czeka. O, w końcu wyczekał. <clears throat> Czyli taktyka taka, że przeciwnik musi mu wyjechać, bo inaczej to nic nie zrobi, nie? <clears throat> Aha. Po 2 godzinach bitwy zorientował się, że gościu z tyłu go zajechał i to ciężkim czołgiem. O, ząg. Nie widać go. Dobra, na dobitkę jedzie, nie? Nie pozwoli, żeby... O, o! I dobrze ci tak, kurka. Jak chciał perfidnie ukraść fraga. Teraz zobaczył szóstkę, więc idzie też. Ukradnie tego fraga, czy nie? Tragedia, po prostu tragedia, nie? 600 uszkodzeń, jeździ po mapce. Aha, teraz czekanie, aż wyjedzie. No! Święto lasu! Kurka wodna trafił. Aha, wystawił się Babokowi. Nie pomyślał, że babok tam może stać. Aha, znowu dostał. No, podejrzewam, że go będą klepać teraz tutaj. Udało się trafić. Chyba lasera jakiegoś używa, no też mi się tak wydaje. Shogun War... O panie, za 5 to ile to jest? 25. No to jeszcze chyba da się konto ocenić. Dziękuję, panie Shogunie. Chodź tu do mnie, mój Shogunie. Tu chodź do mnie, tu. Aha. Gościu celowniczy nawet nie widzi tego pojazdu, zniknął. Czyli w ogóle załoga niewytrenowana. Obtłukują go. O jest. O jest. Nie no, tragedia. Kręci się jak nie powiem co w przeręblu. Nie wie co ze sobą zrobić.
Uszkodzenia po wykryciu złapał, dobra. Aha. 1500 oczywiście fuksem. Gra na goldzie, nie? <clears throat> Czyli patrzcie, na gaśnicę Żydzi, ale gra na goldzie w bitwę, nie? To jest, to trzeba mieć pomyślunek. Nie kupi, nie da 1500 za gaśnicę. Aha. <clears throat> Zaczęło się. A nie wie gdzie, nie wie gdzie w ogóle. Pierwszy raz na oczy czołg widzi, nie? Po dole smyra tym celownikiem, po górze aż w końcu w ogóle nie strzelił. Masakra. O, jedzie tygrys na dobicie. To lubi, patrz, to lubi. Znowu mu wyjechał, to trafił, nie? Tragedia, po prostu tragedia. No ale jedzie, no jakoś tam jedzie. Życia jeszcze ma dużo, o dziwo. No i teraz uwaga, teraz co zrobi? Pojechać czy nie pojechać? Kolejne drzwi rozwalił. Może myśli, że tu jakiś medal jest za rozwalanie tych drzwi. To jeszcze masz dwie hale tam z drzwiami. Chyba jeszcze nikomu nie przyszło do głowy, żeby je rozwalić. No uwaga. Może zajedzie z tyłu, to trafi. Trafi? Trafił. To jest to. Gościu tyłem mu specjalnie stoi, żeby w dupę go trafił. No. Specjalnie po prostu. Tragedia, no tragedia, po prostu tragedia, no. Jeździ po tych cegłach, kurka wodna. Nie może prosto jeździć, po cegłach, wjeżdża na cegły, na drzwi wjeżdża. O! Jest. Churchill. O dziwo trafił. Fuksem, ale trafił. I znowu będzie skończenie. Aha. Jaki fuks? Artyleria znowu wali na poligonie toruńskim. Może kraby.
O nie! Idzie burza. Pierwsza wiosenna burza idzie. To może być ciężko. Kurka jeździ po tych torach, Jezu. Gdzie szukam lotów tanich? A tam różnie, Skyscanner, ten kajak, czy jak to tam? Uwaga. O, trafi? Fuksem trafił, ale dostał GW Pantery. Tragedia. No, tylko dobija teraz za 80, nie? Kurka, weźcie, grajcie z takim graczem. Fragów w ogóle nie narobicie. Dobra, jeszcze jeden został. Czy jutro stream wcześniejszy z Detroita? Tam. Jeździ, szuka wczorajszego dnia, bez kitu, kurka. Nie wie, czy tam jechać, czy tam jechać, nic nie wie. Nie widzi na mapce, gdzie był gościu. Jeszcze po rusku. Ruskie załogi jeszcze ma wrzucone. To już za to minus. Nie no, będzie kapował. Kurka, musi kapować po prostu, nie? 5 minut bitwy zostało, ale ten musi wjechać w kółko i kapować. Oj, żeby ten stream się nam szybko nie skończył dzisiaj. Niestety mamy pecha i burza idzie. Nie musisz tego oglądać, możesz inny stream oglądać, no. Dobra, jedzie, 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 no. Zamiast pojechać, to kapuje, kapuje, bo żeby te parę punktów jeszcze zdobyć. Czy widziałem gorszą w życiu? No widziałem gorszą, ale... O jest! A skrzynki, niszczy wszystko. I teraz uwaga, czy drzwi rozwali, nie? To jest pytanie, czy kolejne drzwi rozwali? Nie. Jedzie tu, nie, gdzie nie ma drzwi. Jedzie, jedzie, jedzie. Uwaga. No dobra. W dupę, jak zwykle w dupę musi, nie?
No, udało mu się. <clears throat> W ogóle nie stosował taktyki krzak w tej bitwie. Moi drodzy, przypominam wam, że to przed chwilą, co zobaczyliście, to była moja ocena bitwy za dwie dychy.